Prosta sprawa, obkręcamy nożyk i robi nam bardzo ładnie. Ściągamy puszkę. Dzisiaj bierzemy się za robotę, będziemy rozkładać cały ten system Pe-flexowy i postaramy się nakręcić jakieś fragmenty z montażu, jak my to wykonujemy. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy montaż skrzynek rozdzielaczowych i łączenia ich kanałami E P S pomiędzy kondygnacjami. I może na początek smarujemy sobie silikonem skrzynki rozdzielaczowe do szczelnego połączenia z rurą E P S. Ok. No i dobra. Wkładamy. Właściwie to możemy już włożyć sobie rury do O nie, włożymy skrzynki w szacht i za chwilę domontujemy. Mamy przygotowane otwory, przebicia przez ściany. Najpierw ląduje skrzynka nawiewna na swoje miejsce. Później skrzynka wyciągowa. Jak mamy postawione skrzynki, wszystko nam spasowało, zakładamy rury E P S-owe. Jedna jest, druga jest. I w ten sposób później je sobie ustawimy osiowo do góry, żeby nam wyszły. I następnie dokładamy kolejne kanały. Możemy także użyć silikonu. Dajemy sobie na ran silikon. Ok. Dokładamy kolejne dwie rury, a ostatni odcinek będziemy sobie domierzać. O, skoczyła. Ok. Za chwilę dotniemy odcinki do samej góry, założymy skrzynki rozdzielaczowe i szacht wentylacyjny będzie wykonany. Domierzyliśmy końcowe odcinki szachtu. Będziemy teraz docinać rury, także pokażemy może, jak my to robimy.
Mamy uciętą rurę, jednak Boschem, tarczą zwykłą do metalu, bardzo ładnie się rura tnie, jest równy rant, nieposzczerbiony, nie sypie nam się nic do środka. Jeszcze szybko pokażemy, bo rura jest bardzo fajnie skonstruowana, ma co, co, co centymetr taki rowek. Dzięki temu bardzo łatwo możemy sobie ustalić odległość i uciąć ją bardzo dokładnie i równo, bez jakichś skoszeń. Także super rzecz. Zakładamy to na szachtę. Szachtę mamy zamontowane. Będziemy teraz sobie przygotowywać wszystkie puszki rozprężne pod anemostaty nawiewne i wywiewne. Będziemy docinać na odpowiednią długość przedłużki, plus łączyć z puszkami, korkować i przygotować do następnego etapu. Strop mamy grubości piętnastu centymetrów praktycznie wszędzie. Podzielimy sobie przedłużki na trzydzieści centymetrów, czyli z każdego stropu będzie wystawać piętnaście centymetrów. Także działamy. Mamy puszkę gotową. Puszka nyplowa, podłogowa z trzema podejściami trzy razy siedemdziesiąt pięć. Do tego jest dołożona przedłużka trzydzieści centymetrów, złapana na dwa wkręty samowiercące plus dekiel zaślepiający.
Mamy przygotowane wszystkie puszki rozprężne z przedłużkami pod anemostaty. Część puszek od razu zaślepiliśmy korkami siedemdziesiąt pięć, tam gdzie wiemy, że idzie jedna rurka. No i za chwilę idziemy powkładać wszystkie puszki na swoje miejsce. Szachty mamy zrobione i będziemy rozkładać instalację rurek siedemdziesiąt pięć. Zaczynamy rozkładać instalację P F-flexową rurki siedemdziesiąt pięć. Może pokażemy jeden punkt, czyli tu mamy pokój, dwie rurki, nawias. Może na początek pokażę jeszcze, po zdjęciu zaślepki trzeba sprawdzić, jaki mamy rant. To jest bardzo ładnie ucięte. I w momencie, gdy będziemy docinać rurki, trzeba właśnie zwracać uwagę na to, żeby cięcie wyszło równe, nieuszkodzone. Wtedy mamy bardzo dobrze szczelnie zrobioną instalację. Nie można, broń Boże, ciąć w ten sposób, że nam się źle nożyk włoży i robimy jakieś takie cięcie, że się poszarpie rurka. Trzeba tego unikać. Prosta sprawa, obkręcamy nożyk i robi nam bardzo ładne cięcie. Ok. Kończymy z tym punktem. Dobra. Odkręcamy kawałek rury.
Wcinamy pierwszą rurkę, skrzynkę rozdzielaczową. Ona wchodzi nam na cztery zatrzaski, jest taki klik, trzyma się bardzo ładnie. Domierzamy sobie pierwszy odcinek, tak jak chcemy, żeby on był wykonany. Wcinamy rurkę na wymiar. Wcinamy puszkę. Lecimy drugą rurką. Wyjmując rurkę z krążka, trzeba ją odkręcać, ona wtedy nam się bardzo ładnie prostuje. Wcinamy drugą. Wcinamy na wymiar. I wcinamy. Mamy wykonane. Mamy podłączone dwie puszki. I tak lecimy z wszystkimi punktami. Na koniec jak to porozkładamy, będziemy łapać taśmami rurki do stropu, przykręcać puszki do stropu.
Mamy rozłożoną e, część instalacji Pe-flexowej, czyli pokój, dwa punkty do salonu, punkt do kuchni, do wiatrołapu i powoli robimy dalszą część. Po rozłożeniu rurek Pe-flexowych i spięciu ich ze skrzynkami rozdzielczymi i rozprężnymi, mocujemy skrzynki kołkami szybkiego montażu do betonu i łapiemy rurki taśmami perforowanymi do betonu.
Mamy zakończony pierwszy etap instalacji, czyli wykonanie przejścia przez ścianę do czerpni i wyrzutni, zamontowanie skrzynek rozdzielaczowych, połączenie pionu skrzynek rozdzielaczowych, zamontowanie puszek rozprężnych, podane anemostaty i złączenie puszek rozprężnych z puszkami rozdzielaczowymi, rurkami Pe-flex siedemdziesiąt pięć. Pokażę, jak ta instalacja wygląda. Nade mną mamy przejście przez ścianę z rury E P S pod wyrzutnię. Tutaj przejście przygotowane do kanału wyrzutowego przez ścianę pomiędzy garażem a pomieszczeniem technicznym. Za ścianą mamy czerpnię powietrza i dwie nasze rury od pionu wentylacyjnego nawiewną i wywiewną. Centrala będzie zawieszona na tej ścianie. Będzie to kolejny etap naszej realizacji. Nie wiemy kiedy, ale na zewnątrz wyrzutnie wypuszczone i czerpnia po dwadzieścia centymetrów. Założona jest tam od razu łącząca mufa, czerpnie z rurą E P S zakorkowana. I, i co? W następnym etapie będziemy wykonywać montaż centrali wentylacyjnej, podpinać jej do zamontowanej już teraz instalacji, montować anemostaty, no i wykonywać pierwszy rozruch i regulację instalacji. Trzymajcie się, cześć.